Pomóż mi, o Panie mój, rysować życia kształt, bym mógł wciąż naprzód iść, bym trwał. Ojciec Jezusa Chrystusa jest daleko świętszy i doskonalszy od wszystkich stworzeń. Jako najlepszy sternik, dzięki swej mądrości i słowu, to jest za pośrednictwem Chrystusa Pana Zbawiciela, prowadzi, porządkuje i sprawia wszystko i wszędzie dla naszego zbawienia, według swej świętej woli. Słowo Pana jest tarczą dla wszystkich, którzy się u Niego chronią. Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chryste, pokornie prosimy, wysłuchaj naszą modlitwę. Spraw, aby złuda tej ziemi nie mogła stłumić w nas wiary. Chroń nas od myśli bezbożnych. Niech zazdrość serca nie rani. Obroń przed zemsty pragnieniem. Nad złem niech dobro zwycięży. Miłość, co nie zna obłudy, niech będzie więzią pokoju. Wiara niech świeci płomieniem czystości nienaruszonej. Chryste, nasz Królu łagodny, niech Tobie z Ojcem i Duchem będzie podzięka i chwała przez całą wieczność bez końca. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Bracie, siostro, niech Twoje serce znajdzie pociechę w Bogu. Niech Bóg chroni Ciebie i Twoją rodzinę. Niech wiara Twoja nie ustaje. Serce miej miłością wypełnione. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Pomóż mi, o Panie mój, rysować życia kształt, bym mógł wciąż naprzód iść, bym trwał. Niech cały dzień tak upłynie, by kłamstwa język nie głosił. Niech nasze ręce, spojrzenia i całe ciało nie grzeszą. Bo ten, co patrzy z wysoka, spogląda w każdej godzinie i widzi nasze uczynki od świtu aż do wieczora. Sławimy Ojca i Syna i Ducha Dawcę pociechy. Niech będzie chwała na wieki naszemu Bogu i Panu. Sławimy Ojca i Syna i Ducha Dawcę pociechy. Niech będzie chwała na wieki naszemu Bogu i Panu. Niech jasność darzy pogodą i nas uczyni czystymi. Uchroni mowę od fałszu, a myśl od mrocznych zamiarów. Niech cały dzień tak płynie, by kłamstwa język nie głosił. Niech nasze ręce, spojrzenia i całe ciało nie grzeszą. Sławimy Ojca i Syna i Ducha Dawcę pociechy. Niech będzie chwała na wieki naszemu Bogu i Panu. Sławimy Ojca i Syna i Ducha Dawcę pociechy. Niech będzie chwała na wieki naszemu Bogu i Panu.